No tak, zrobiło się ciasno, jest tam, dzieli nas 2 sekundy między Mareczkiem, więc fajna walka, w końcu coś się dzieje. Skończyliśmy opony na tej pętli tak naprawdę miękkie. Założyliśmy rano opony, myśleliśmy, że będzie trochę chłodniej i na Jahodnej je po prostu skończyliśmy tak naprawdę, więc następne dwa odcinki jechaliśmy już tak chłodząc troszkę te opony przed startem, żeby one mogły troszkę pracować. I no, jesteśmy tutaj, zmieniamy opony, jedziemy na kolejną pętlę walczyć dalej, no, by do końca tak wyglądało. To znaczy tak, no Jahodna odcinek to jest bardzo szeroki, bardzo długi i w zasadzie prosty, tam nie ma co się wydarzyć na tym odcinku. Jeśli chodzi o Ruzin, no to jest to odwrócony odcinek testowy, który znamy, więc bardzo fajny, taki chytry odcinek. Natomiast trzeci jest najbardziej wymagający, bo jest bardzo zmienny rytm, trzykrotnie zmienia się nawierzchnia na tym odcinku, więc ciężko jest wyłapać punkty hamowania. No jest naniesione bardzo dużo syfu i najbardziej brudny jest ten odcinek. No i tak jak się dowiedzieliśmy już od kolegów Słowaków, że to jest jeden z trudniejszych w ogóle OS-ów na Słowacji.